Hej, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w ogóle mamy szczoteczki do zębów? I czym myto zęby, na przykład 5000 lat temu? Wyobraź sobie, człowiek czyszczący zęby patykiem. Tak, i to nie dowcip. Dziś porozmawiamy o tym, jak szczoteczka do zębów przeszła od gałązki do high-tech gadżetu. Zostań ze mną, bo kilka historii z przeszłości z pewnością cię zaskoczy. Pierwsze narzędzia do czyszczenia zębów. W dawnych czasach ludzie też wiedzieli, że warto mieć czyste zęby, choć ich metody były, cóż, znacznie mniej komfortowe. W starożytnym Egipcie i Babilonii około 3,5 tysiąca lat przed naszą erą używano żółtej gałązki zwanej chef stick, czyli patyka z rozdwojonym końcem, którym przecierano zęby. W Chinach zaś, około XV wieku naszej ery, powstała szczoteczka z włosiem świńskim przymocowanym do bambusa albo kości, czyli coś, co bardziej przypominałaby rudimentarną szczoteczkę niż kawałek patyka. Wyobraź sobie osobę, która rano sięga po gałązkę i mówi: okej, czas na mycie zębów. To trochę jak dziś, gdy sięgasz po szczoteczkę elektryczną, tylko o 5000 lat mniej komfortowa sytuacja. Dlaczego w ogóle wymyślono szczoteczkę? Cztery główne powody. Zdrowie jamy ustnej. Zęby wymagają czyszczenia, aby usuwać resztki jedzenia, bakterie i kamień. Estetyka. Od czasów starożytnych białe zęby były symbolem zdrowia czy statusu. Świeży oddech. Przykład Egipcjan. Użycie środka do odświeżania i gałązki. Postęp technologiczny i materialny. Gdy pojawiły się nowe materiały i lepsze metody, narzędzie czyszczenia zębów mogło ewoluować. W skrócie, szczoteczka powstała, bo ludzie, jak i ty, chcieli mieć czystsze, zdrowsze i ładniejsze zęby. Choć metody były dalekie od ideału, motywacja była taka sama jak dziś. Czym myto zęby dawno temu i jakie to miało skutki? W starożytnym Babilonie czy Egipcie sięgano po to, co było pod ręką: patyki, piasek, popiół, sól i czasem zioła. Taki naturalny peeling do zębów. Tyle że bardzo naturalny. W Europie średniowiecznej natomiast popularne było pocieranie zębów szmatką nasączoną solą lub popiołem. Pomysł praktyczny, tani i łatwo dostępny. Tylko że, cóż, higiena materiałów była raczej umowna, a szmatka z popiołem potrafiła zdziałać więcej szkód niż pożytku. Owszem, te metody miały swoje plusy, były tanie, zawsze pod ręką i nie wymagały instrukcji obsługi. Ale miały też poważne minusy. Ryzyko uszkodzenia szkliwa, brak skuteczności przeciwko bakteriom i niekoniecznie świeży oddech po zabiegu. No i przy tym wszystkim nie było jeszcze tego fałszywego poczucia nowoczesności. Bo dziś, gdy kupujesz szczoteczkę z 15 rodzajami włosia, czujnikiem nacisku i aplikacją do czyszczenia zębów, myślisz, na pewno nie wyglądam jak człowiek z gałązką w ustach, a tymczasem efekt końcowy wcale nie zawsze był tak różny, jak mogłoby się wydawać.
Podsumujmy, w skrócie tak wyglądała ewolucja szczoteczki. Pierwszy był patyk zwany chefstick. Gałązki rozdwojone na końcu, używane w wielu kulturach. Drugie. Włosie zwierzęce i kość lub bambus. W Chinach od XIII do XV wieku szczoteczki miały włosie świńskie, a rękojeści z bambusa lub kości. Następnie w Europie w XVIII wieku, około 1780 rok, William Addis, Anglia, stworzył pierwszy, masowy prototyp, kość plus włosie świńskie. Dalej nylon i nowoczesne materiały. W 1938 roku nylonowe włosie zastąpiło włosie zwierzęce. Dziś mamy szczoteczki elektryczne, sonicze, z timerem i nawet aplikacją, która pilnuje, byś mył przez 2 minuty. Dlaczego ta historia ma znaczenie dla nas dziś? Pokazuje, jak potrzebujemy narzędzi i technologii, by robić zdrowe rzeczy. Uczy nas, że nawet codzienny przedmiot, jak szczoteczka, ma za sobą tysiące lat ewolucji i technologii. Przypomina, że czyszczenie zębów, choć banalne dziś, było kiedyś luksusem i kaprysem. A jeśli podobała Ci się ta podróż od gałązki do sonicznej szczoteczki, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych fascynujących historii. A teraz, gdy odpalisz swoją szczoteczkę, pomyśl, ile ludzi przez tysiące lat marzyło o takim gadżecie jak dziś ty. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie odkryjemy coś, czego używasz codziennie, a jeszcze nie wiesz, dlaczego istnieje.